Zadanie 14 grudzień CKE 2024. Ciąg AN jest określony wzorem. AN jest równe 3 razy minus 1 do potęgi n tej dodać 10 dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej od 1. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń, wybierz P, jeśli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Pierwsze stwierdzenie. Ciąg AN jest geometryczny. Prawda czy fałsz? Żeby stwierdzić, czy ciąg jest geometryczny, to musimy poznać kilka elementów tego ciągu, czyli wyznaczając po kolei wyrazy ciągu. Zaczniemy oczywiście od wyrazu pierwszego, czyli w miejsce n podstawimy sobie 1, czyli 3 razy minus 1 do potęgi pierwszej dodać 10. Minus 1 do potęgi pierwszej to będzie minus 1, czyli 3 razy minus 1 dodać 10. Najpierw mnożenie, 3 razy minus 1 to będzie minus 3, dodać 10, 10 minus 3 to będzie 7. Obliczymy drugi wyraz ciągu, czyli w miejsce n podłożymy 2, czyli 3 razy minus 1 do drugiej dodać 10, czyli będzie 3 razy minus 1 do potęgi drugiej to jest 1, bo do potęgi parzystej liczba ujemna podniesiona to dodatnia będzie i przepisujemy dodać 10. Znowu mnożenie 3 razy 1 to 3, dodać 10 to jest 13. Obliczymy wyraz trzeci, czyli w miejsce n podkładamy 3. 3 razy minus 1 do potęgi trzeciej dodać 10, czyli to będzie 3 razy minus 1 do potęgi trzeciej to jest minus 1, bo potęga nieparzysta, dodać 10, 3 razy minus 1 to jest minus 3, dodać 10, 10 minus 3, 7. I obliczymy jeszcze czwarty wyraz ciągu, czyli miejsce n 4. 3 razy minus 1 do potęgi czwartej dodać 10, czyli to będzie 3 razy 1 dodatnie, dodać 10, czyli 3 dodać 10 wynosi 13. No i teraz możemy stwierdzić, czy jest to ciąg geometryczny. Ciąg geometryczny jest wtedy, kiedy Q, czyli iloraz ciągu, jest wartością stałą. Jest to wartość stała. I my obliczymy sobie ilorazy naszego ciągu, czyli Q, dzieląc sobie wyraz drugi przez wyraz pierwszy oraz drugi iloraz, wyraz trzeci przez wyraz drugi. Tak naprawdę dwa ilorazy wystarczą, żeby sprawdzić, czy jest to ciąg geometryczny, czyli drugi wyraz to będzie 13 podzielony przez 7, czyli wyraz pierwszy. Trzeci wyraz to 7 podzielony przez pierwszy, czyli przez 13. No i sprawdzamy, czy nasze ilorazy są takie same, czyli czy mają wartość stałą. No nie jest to wartość stała, więc one są różne od siebie, czyli ciąg nie jest geometryczny, czyli fałsz.
Przejdziemy do zdania numer 2. Suma 8 początkowych kolejnych wyrazów ciągu AN jest równa 80. Nasz ciąg nie jest jakimś takim konkretnym, znanym ciągiem. Nie jest to ciąg geometryczny, ani też arytmetyczny. Jest to tak zwany ciąg naprzemienny, bo naprzemiennie występują dwie liczby, 7, 13, 7, 13. I wiemy, że dla potęgi nieparzystej jest to 7, a dla parzystej jest to 13. Ponieważ chcemy obliczyć sumę 8 wyrazów, więc można tak naprawdę sobie wyznaczyć, że piąty wyraz to będzie wynosił 7, szósty wyraz będzie wynosił 13, siódmy znowu będzie wynosił 7, no i ósmy będzie też wynosił 13. Czyli obliczymy sobie sumę 8 wyrazów ciągu. No i spójrzmy. Siódemka występuje raz, dwa, trzy, cztery razy, czyli 7 mnożymy razy 4, dodajemy do tego trzynastki. Ile ich mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. Dodać 4 razy 13 i to będzie równe. 7 razy 4 to będzie 28, 4 razy 13 to jest 52, czyli 70, 80. Czyli suma 8 wyrazów ciągu wynosi 80, czyli drugie zdanie jest zdaniem prawdziwym.